Myślę, że paleta usług społecznych realizowanych w Warszawie jest bardzo szeroka i na pewno tych usług jest bardzo dużo. To, nad czym pracujemy, to przede wszystkim pewna standaryzacja, rozwój niektórych usług, takie mamy plany, większa aktywizacja, więcej aktywnych form. Bardzo dużo czasu i energii poświęciliśmy w zeszłym roku na przykład na kwestie związane z osobami bezdomnymi. To są analizy, badania, warsztaty, w jaki sposób możemy sprawić, aby system wspierania osób bezdomnych był bardziej efektywny, żeby więcej osób wychodziło z bezdomności tak naprawdę. I w przypadku innego rodzaju usług, innego rodzaju obszarów usług społecznych jest podobnie. Są bardzo dobre przykłady, natomiast one nie są systemowo wprowadzane w takiej skali, jakbyśmy chcieli. Warszawa jest miastem bardzo złożonym. Mamy 18 dzielnic, ośrodków pomocy społecznej, które działają w dzielnicach. Stąd próba wprowadzania zmian, zwiększenia efektywności musi być poprzedzona ustaleniami wspólnymi, warsztatami, badaniami, tak aby wprowadzając dany model mieliśmy pewność, że będzie on wdrażany w całej Warszawie. Ośrodki pomocy społecznej podlegają pod dzielnicę, pod burmistrzów. W związku z powyższym kwestie związane z usługami opiekuńczymi także podlegają pod dzielnicę. W związku z powyższym jakby standaryzacja jest procesem bardzo, no, delikatnie mówiąc, trudnym. Często są różne procedury w dzielnicach, różna intensywność, inaczej one są zorganizowane. Często jakość usług, mówię tutaj o usługach opiekuńczych w tym wypadku, jest także różna. No i są różne praktyki w dzielnicach. To jest nasze wyzwanie na najbliższe miesiące, aby postarać się wypracować, wyciągnąć najlepsze przykłady z dzielnic, a następnie eskalować je na poziom miasta i następnie próbować wdrażać we wszystkich dzielnicach.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.